Na teścik jeszcze za 2 euro weźmiemy sobie ogóra Big Papa. Sprawdzimy, co to jest, nie widziałem wcześniej. 2 euro, także widzimy się na teście, też to przetestujemy. Ostatnia rzecz, która wędruje do koszyka, idziemy do kasy. Słuchajcie, w Holandii kupiłem takiego ogórka i wam powiem, jak on dokładnie smakuje. Chyba kosztował 2 euro, także otwieram i sprawdzam. Zobaczcie, jest tam gigant ogór. Chowa się, ale po zapachu czuję, że to będzie kwaśne. Bo to nawet nie jest taki zapach kwaśny, tylko aż drażni nosa. No to co, próbujemy. Ogórek się nazywa Big Papa. Wziąłem sobie, odkroiłem dość taki duży kawałek. No i co, próbuję. Nie, powiem wam, że nie. Nie robi roboty, a nawet dobry jest. Jest kwaśny, ale chyba bardziej słony. Ja zamiast do testu to bym go chętnie wkroił do jakiejś sałatki, bo jest taki naprawdę fajny. Często się mówi, że do wódeczki taki dobry jest. Z chęcią jeszcze kawałek sobie odkroję. Także do jakichś testów, challenge'ów to on się nie nadaje. To jest zwykły, dobry ogór, naprawdę taki kwaskowaty, słony. A taki twardy jeszcze. Także bardzo dobry, tylko jak za 2 euro jedna sztuka, to się nie opłaca. No ale sprawdzone, dobry, wyzwania żadnego. No i tyle. Trzymajcie się, czekajcie na następne testy. Cześć.